Dzisiaj krótko, ale ważny temat. Mianowicie temat urojonej rzeczywistości pisowców. Pisowcy żyją w zasadzie w urojonej rzeczywistości. Dość to genialnie ostatnio określił ten bandyta, zbrodniarz Kaczyński. Mianowicie, że powiedział, coś go się tam pytali o sprawę właśnie aborcji, to powiedział, że to są jakieś tam urojona rzeczywistość i właśnie to dokładnie jego charakteryzuje i wszystkich pisowców. Jeżeli on mówi o czymś, komuś przypisuje, to pisowcy z reguły to sami robią. No, także bardzo fajnie to, że tak powiem, podsumował, że jeżeli się pisowiec wypowiada na jakiś temat, to trzeba być ostrożnym w używaniu na przykład słowa, że myśli, czy coś takiego. On ma po prostu urojenia. On nie myśli, tylko ma urojenia. Nie? Tak jak powiedział prezes. Bardzo dobrym przykładem jest kwestia tego niby referendum o przyjęcie uchodźców w Polsce, gdzie niby Unia narzuca jakiś kontyngent. Unia nie narzuca nic, właśnie się okazuje, że to jest nieprawda. Ten kłamca i też współzbrodniarz Morawiecki po prostu powtarzają jakieś bzdury, że będą robić referendum, będą się pytać Polaków w sprawie przyjęcia uchodźców, że Unia nam niby narzuca. Unia nam nic nie narzuca, mamy dokładnie swobodę w przyjmowaniu uchodźców, a jest mowa o 2000 uchodźców, gdzie sami pisowcy przyjęli chyba ponad 100 tysięcy. Niestety, no niestety taka jest cecha. No to jest grupa, która rządzi tym krajem od 8 lat. W związku z tym to jest jakaś katastrofa. Polska po prostu uległa katastrofie. Niestety, patrząc na historię Polski, to jest jedna wielka katastrofa. Trochę się tu udało odrodzić przez ostatnie 20 lat, ale po prostu to był wyjątek potwierdzający regułę, czyli kolaps nastąpi wkrótce. Dlaczego? To my już to omawialiśmy nieraz, jak to wygląda.
No. Także tak sprawy wyglądają i mamy urojenia po prostu. Urojenia wśród pisowców, czyli oni nie myślą, tylko mają urojenia. Z jakimś po prostu wymyślili sobie bzdury, chcą robić referendum, zmarnować pieniądze. W zasadzie na ich urojenia, nie na rzeczy realne, tylko na urojenia pisowskie, które wynikają właśnie też z powiązania z religią, bo chrześcijańska, ale w zasadzie wszystkie się opierają na urojeniach, nie na racjonalnej analizie, tylko na urojeniach. Także tak to wygląda wszystko. Także dziękuję.